Cześć, witam Was wszystkich. No tak jak wcześniej wspominałem, nie odmówię sobie tej przyjemności, żeby opowiedzieć o pewnych moich ulubionych zespołach. Takim jednym z najważniejszych, można powiedzieć, moich zespołów właśnie jest Papużka, czyli Budgie. Mogę się pochwalić, że prawie mam wszystko. Mi się wydaje, że chyba raczej jest to kompletna kolekcja, bo mam tak płyty winylowe, trochę książek, nawet bilet z koncertu, no i mam też jeszcze autografy żyjących na tamten czas muzyków właśnie w pewnych składach i okresach, ale to będzie wszystko omówione po kolei. Słuchajcie, jak się w ogóle moja przygoda z zespołem Budgie zaczęła? To wiadomo, lata 80., nagrywanie z polskiego radia, z różnych, można powiedzieć, programów, audycji muzycznych. Nie wiem, mi się wydaje właśnie, że chyba w pierwszej kolejności nagrałem właśnie jedynkę Budgie. No i słuchajcie, zakochałem się w tym ciężkim brzmieniu. Sprawdzałem sobie na Discogsie, rok wydania to jest 1971. No i powiem Wam, bardzo fajna płyta, taka można powiedzieć bluesowa, z zadziornym takim, można powiedzieć, kopem, tłustym, ciężkim brzmieniem jak Black Sabbath. Tylko właśnie, tu jest właśnie, jeżeli chodzi o porównanie gry Tony'ego Burcha do Iommiego, no to Burch bardziej, można powiedzieć, ma takie, nie ma takiego kwadratowego grania, to jest takie bardziej właśnie to granie, można powiedzieć, na gitarze, takie bardziej finezyjne, rockowo-jazzowe. No słuchajcie, posłuchać tego polecam z czystym sumieniem. Zacząć w ogóle właśnie od jedynki. Piękna płyta, piękny debiut. Czuć tą, słuchajcie, chemię w tym zespole. Przede wszystkim tak, no skład zespołu, no to tak, Tony Burch gitara, Burke Shelley bas i wokal oraz, słuchajcie, perkusista Ray Phillips. To był właśnie jeden z też takich utalentowanych młodych perkusistów, bardzo zresztą moim zdaniem zdolny. To co? W zasadzie tu jest, można powiedzieć, ponad 40 minut łącznie muzyki, która przeszła do historii ciężkiego grania, no nie? Fajna okładka, papuga jadąca na koniku, można powiedzieć lecąca na koniu. No wiadomo, że jeżeli chodzi o propagowanie tego zespołu w Polsce w tamtych latach, no to wiadomo, że Piotr Kaczkowski oraz już nieżyjący Tomasz Beksiński, no to byli w sumie najwięksi chyba fani, można powiedzieć, Budgie. Dobra, czytamy sobie zestaw utworów. Guts, Everything in My Heart, The Author, Nude Discerning Parachutist Woman, czyli tak zwana spadochroniarka, świetny kawałek Rape of the Lux, All Night Patrol, You and E oraz Homicidal Suicide. Świetny debiut. Tu mam ciekawe taką wydanie, to jest, słuchajcie, wznowienie przez taką niemiecką wytwórnię Repertory Records w 1989 roku. Słuchajcie, bardzo fajne wydanie, bo limitowane 1500 kopii. Mam to w swojej kolekcji na czerwonym winylu. Już Wam pokazuję. No bardzo fajna płyta. Dobrze jeszcze brzmiąca. Jak ktoś zna temat, no to wie, o co chodzi. Według drugiej kolejności, no to mam z 1972 roku drugą płytkę Squawk. Ona już, słuchajcie, można powiedzieć, jest, jeżeli chodzi o styl muzyczny, troszeczkę złagodzone brzmienie. Jest troszeczkę słabsza w porównaniu do jedynki, do debiutu, ale też ma swoje, można powiedzieć, fajne też kawałki jak Whiskey River, Rocking Man, Rolling Home Again, Make Me Happy, Hot as Docker Armpit, Drugstore Woman, Bootleg, You and His World i Stranded. <laughs> Fajnie, bo zobaczcie, to są autografy jeszcze, można powiedzieć, fabryczne, czyli można powiedzieć, ta płyta była tak wydana, że autografy były ze zdjęciem, a tu jest oryginalny z koncertu z Wrocławia, to się podpisał właśnie wokalista Bark Shelley. To też jest wydaniem Repertory Records z 1989 roku. Wznowienie. Zaraz zobaczymy, na jakim to jest winylu. O, tu już jest, patrzcie, biały winyl. No to też ciekawa rzecz. Taki, można powiedzieć, unikat. No i przechodzimy do trzeciej płyty. Never Turn Back on a Friend. Nigdy nie odwraca się tyłem do przyjaciela, plecami do przyjaciela. Tak by to można było, słuchajcie, wytłumaczyć. Płyta była wydana w 1973 roku. Tutaj też mam wznowienie, ten Repertory Records, 89 rok. No świetna, świetna płytka. Zaraz sobie przeczytamy zestaw utworów. No kapitalny ich przebój Bread Farm. Polecam sobie zobaczyć ten teledysk jeszcze z lat 70. Baby Please Don't Go. Przeróbka standardu bluesowego. Przepięknie wykonana, szczególnie jeżeli chodzi o Tony'ego Borga. You Know Always Love You i oraz You Read the Bricks on the Things Power Red Milk. To te, słuchajcie, tytuły utworów i w ogóle teksty to były pisane przez basistę Barka Shelley'a, były takie zawsze śmieszne. Druga strona, In the Grip of the Tire, Fighter's Hunt, Riding My Nightmare i Parents, Przyjaciele. Można powiedzieć, no przepiękny utwór. W tym utworze, słuchajcie, pod koniec tego utworu Tony Bourge, gitarzysta, gra taką techniką, że słuchajcie, no kiedyś nie można było podrobić cyfrowo, teraz można cyfrowo każdy dźwięk uzyskać, ale można powiedzieć z jego tutaj palcy i z tej gitary można powiedzieć śpiew takich, można powiedzieć, ptaków. No jest to bardzo, słuchajcie, ciężko do zagrania, ale on to uzyskał właśnie na gitarze. Taka ciekawostka, przepiękna okładka. Nie wiem, czy zauważyliście, że w moim profilu właśnie konta Muzyka i Motocykle na YouTube właśnie jest zdjęcie z tej okładki. Także no moim zdaniem no jedna z najlepszych płyt Budgie. No tak wszyscy zresztą mówią, że to jest ich najlepsza płyta. Też jeszcze autografik Barka Shelleya. To jest to wznowienie z Repertory. Kiedyś miałem je na czerwonym winylu, ale wymieniłem się ze znajomym, bo on bardziej mu zależało właśnie na tym wydaniu, można powiedzieć, kolorowym. No ale poszedłem mu na rękę, bardzo się dobrze, słuchajcie, znamy, przyjaźnimy. Też coś tam jeszcze dostałem bonusowo w ramach tego. In for the Kill. Moim zdaniem najcięższa, najbardziej, można powiedzieć, taka heavy metalowa płytka. Tutaj się, słuchajcie, zmienił właśnie skład. Po płycie Never Turn, po trójce odchodzi perkusista ten Ray Phillips. Na jego miejsce wskakuje Pete Booth. I reszta składu, można powiedzieć, dalej grają jako trio. Świetna płyta, przeczytamy sobie utworki. Ma tutaj też właśnie autograf Barka. In for the Kill, no niesamowity kawałek. Crash Course in the Brain Surgery, to samo. Wondering What Everyone Knows, Zoom Club, przepotężne brzmienie, Hammer and Tongs, Running from My Soul oraz Living on Your Own. 1974 rok. Piękna okładka, zresztą okładki, to słuchajcie, no to jest coś naprawdę wspaniałego, jeżeli chodzi. Tu też jest to wydanie tego wznowienie z 89 roku, Repertory. Mam to na białym winylu, ciekawe. No i po tej płycie, słuchajcie, wychodzi Bandolier, przepiękna płytka. Mam ją w swojej, to jest chyba oryginalne, słuchajcie, bicie. Teraz bardzo fajna sprawa, zobaczcie, w poprzednich płytach tak się starałem robić, że po prostu brałem zawsze autografy wykonawców, można powiedzieć muzyków, którzy występowali na danej płycie, czyli tak, tutaj nam dojdzie teraz jeszcze autograf Stevie'ego Williamsa, czyli tamten pan Bud odchodzi, na jego miejsce wskakuje, można powiedzieć, perkusista, który do obecnego, można powiedzieć, lat 2000 grał z przerwami też w Budgie, pan Steve Williams. Świetna płyta, przeczytam sobie zestaw, co tam było. Breaking All the House Rules, Other Running on the House Rules, <laughs> Slip Away, A Parrot Fashion Ball, What Do You Want for Your Love, Never Turn Your Back on a Friend. I Can't Stand Me Feeling Climbing, I No Motion oraz Napoleon Bonaparte 1 i druga część. Jeżeli tej płyty nie znacie, Bandolier, polecam z czystym sumieniem, bardzo fajne wydanie, gruba okładka, chyba jest to nawet chyba prest z tamtych lat. Pokazuję label tej płyty. Wygląda tak, AM. Płyta, można powiedzieć, w stanie idealnym. Bardzo zresztą, słuchajcie, lubię Budgie słuchać. Szczególnie wszystkie płyty, jeżeli chodzi o tego pierwszego gitarzystę Tony'ego Burcha, no to dla mnie to już jest, słuchajcie, mistrzostwo świata. Szkoda, że ten gitarzysta, można powiedzieć, no nie był tak doceniany, jak być powinien, ale na pewno wszystkie zespoły typu Metallica, Megadeth też swoich, można powiedzieć, czerpiały dużo, jeżeli chodzi o twórczość Budgie. Następna płytka Budgie, If You Were Britannia, I'd With the Rales. Świetna, świetna też okładeczka. Też to wydanie AM. I tak jak pokazywałem wcześniej, już mam pana Barka Shelley'a i Steve'ego Williamsa, też autografik. Zestaw utworów Ann Negan, świetny kawałek If You Were Britannia, Went You The Rales, You're Opening Doors, Quacktors and Breakouts, Sky High Percentage, Heaven Knows Our Name oraz Black Velvet Stallion. Świetna, świetna płyta. Tutaj bym mógł jeszcze powiedzieć, że specjalne podziękowania są dla pana Richarda Dunna, grającego właśnie na keyboardach. No, świetna płyta. Przechodzimy do następnej. Budgie Impeccable. <laughs> Świetna okładka, papuszka lecząca i zapatrzony, można powiedzieć, kot w lecącego ptaka. No, moim zdaniem jedna z ładniejszych okładek. <laughs> Sierściuch został porwany przez papugę, tak? <laughs> No dobra. Też tutaj mam to wydanie AMA. Słuchajcie, popatrzcie sobie, ile teraz płyty winylowe. To jest 1978 rok. Jak płyty winylowe, szczególnie te pierwsze presy Budgie chodzą. Jakie to pieniądze, słuchajcie, to trzeba wydać. Czy lubię tą płytkę? Uwielbiam tą płytę. Uwielbiam tą płytę, dlatego że tutaj dochodzi, słuchajcie, można powiedzieć, drugi gitarzysta, Maif Isaac. I on tutaj robi taką drugą gitarę, bardzo fajną gitarę. No i naprawdę fajnie bardziej zaczyna brzmieć na dwie gitary. Oczywiście to nie jest, można powiedzieć, ten gitarzysta tego pułapu, co Tony Barge, ale naprawdę robi fajną robotę. Zestaw utworów Melt This Away, świetny kawałek, Love for You and Me, Out at Sea, Dish It Up, Pyramids, świetny kawałek, Smile Boy Smile, bardzo przebojowy, I'm Fucker Too, Fucker Too, Don't Go Away i Don't Dilute the Water. No i tak jak mówiłem, pan Mark Maif Isaac, druga gitara, autografy Steve'ego Williamsa i Marka Shelley'a. Podejrzewam, przez te autografiki też ta, można powiedzieć, wartość tego winyla na pewno wzrasta. Tu mam taką fajną epeczkę na 45 obrotów. A Swallowed Do Not Indus Womotic z autografami, także wszystkie te płyty, można powiedzieć, były we Wrocławiu podpisane przez dwóch muzyków Budgie. Tu jeszcze Wam pokażę, bo mam z tego koncertu jakieś wydawnictwo Active. Mam tu jeszcze bilet z tego koncertu, ale to spokojnie jeszcze Wam pokażę na koniec. White Fire, świetny kawałek, High School Gears, taki można powiedzieć przebojowy, no i Panzer Division Destroyed, no niesamowity. Lies of Jim the A-Typer Lover. No to niektóre, słuchajcie, właśnie tytuły utworów są takie właśnie w Budgie, jakieś takie, no śmieszne po prostu. I tyle. Później, niestety, Tony Borge odchodzi, dochodzi właśnie Steve Williams, też bardzo dobry gitarzysta. Powiem Wam, że naprawdę fajnie zastąpił Tony'ego Borge'a. Tutaj można powiedzieć wprowadził taką, można powiedzieć, bardziej heavy metalową, taki styl grania, mniej bluesowy, mniej jazzowy, mniej takich połamanych struktur, ale gitarzysta naprawdę świetny, naprawdę świetny i polecam sobie poczytać w ogóle o Stevie Williamsie. Tutaj mamy już tą książkę, to Wam pokażę, że naprawdę fajny, fajny gitarzysta.
Co by tutaj mamy według następnej kolejności? Power Supply, no to już właśnie jest w tym nowym składzie. Oni zresztą przyjechali do Polski. To zobaczcie sobie, który to był rok. Tu mam tu jakąś jeszcze dodatkowo taką z tej płyty wkładeczkę. Aha. John Thomas, guitar slide, Mark Shelley, bass, wokal oraz Steve Williams, perkusja. Przeczytam sobie zestaw utworów. 4 mm Smash, Hellbender, świetny kawałek, Heavy Revolution, to samo, Gunslinger, Power Supply, Secrets in My Head, Time to Remember, Time to Remember. On jeszcze też był wydany na, słuchajcie, na singlu właśnie przez Stone Press. Mam ten single, kiedyś to też Wam pokażę, w ogóle kolekcję singli. Oraz Crime Against the World. Też fajny kawałeczek. Zobaczcie, też wydanie Active. Też prawie stan kolekcjonerski. Prawie jak nowa płyta. No i później przychodzi rok chyba 1981. Wydają Night Flight. Night Flight. Skład cały czas jest ten sam, czyli John Thomas dalej na gitarze. Zaczynają, można powiedzieć, takim pięknym kawałkiem heavy rockowym I Turned to Stone. Tam jest przepiękne, słuchajcie, solo na gitarze. Fajną taką techniką to zagrane. Naprawdę takim tappingiem. Naprawdę świetny, świetny, świetny kawałek i wielki ich, można powiedzieć, przebój. Keeping on Rendezvous, fajny kawałeczek, Reaper of the Glory, She Asked Me Up, Don't Lie Down and Die, Apparatus, Superstar, Superstar, taki też można powiedzieć prawie że przebój, Change Your Ways i Untitled Lullaby. Zobaczcie, tutaj zwróćcie uwagę, że chyba właśnie od tej okładki, te okładki zaczął już rysować nadworny, można powiedzieć, ilustrator, rysownik Ironów, Żelaznej Dziewicy Iron Maiden, pan Derek Riggs. On już, można powiedzieć, przejął, jeżeli chodzi o okładki właśnie Budgie. <clears throat> Wydanie RCA Victor, też płytka w stanie, można powiedzieć, idealnym, nowym. Jeżeli chodzi o winyle, no to mam już ostatnią płytkę Deliverance of Evil. Już więcej nic na winylach nie mam.
Ale też jeszcze mam dwie płytki na CD, które też będę chciał Wam polecić. Czy ta płyta jest dobra? Moim zdaniem bardzo dobra. Tu troszeczkę, można powiedzieć, dochodzi takie bardziej amerykańskie brzmienie. Bardziej szukało też, można powiedzieć, nowych, powiedzieć, rynków, nowych jakichś tam sposobów przebicia się w branży. Borrowed with Russia, Don't Cry, Trad Drag, Young Girl, Flowing in the Attic, No Road, Give Me Trad, Allison, no taki można powiedzieć przebój, taka pościelówka, <laughs> Finger on the Button i More Hold On to Love. 1982 rok. No i oni jakoś w tamtych latach właśnie przyjechali do Polski i dali koncert, parę koncertów zresztą. To wszystko jest napisane dokładnie, mam tutaj przy sobie jeszcze te właśnie książki, zaraz Wam je pokażę. Polecam w ogóle sobie przeczytać <coughs> całą historię zespołu Budgie. Też wydanie RCA. Zobaczcie, stan prawie że idealny. Naprawdę płytki bardzo zadbane. Jestem z nich dumny, bo to jest naprawdę kawał, słuchajcie, można powiedzieć, historii ciężkiego grania i tak jak tłumaczyłem, jeden z moich ulubionych zespołów. Polecam pana Chrisa Pike'a, Budgie, pierwsze trzy albumy, czy wszystko, co jest związane, można powiedzieć, z pierwszymi trzema płytami. Fajnie, że to jest tak podzielone, bo to jest podzielone na ten okres właśnie z pierwszym perkusistą. Później jest drugi tom od In for the Kill do Impeccable. Też świetnie opisane. No i ostatnia, ta najbardziej, można powiedzieć, taka burzliwa, jeżeli chodzi o zmianę tych składów od 1980 roku do 2010. Time to Remember. No i tutaj już jest jeszcze, można powiedzieć, koniec, jeżeli chodzi o wydawnictwa. Jeszcze jedną płytę Wam właśnie studyjną polecę. Też mam ją z autografem i powiem Wam dokładnie kogo. A więc tak, jeżeli chodzi o Budgie. W 2009 roku to była trasa koncertowa kwiecień, maj po Polsce. Ja się załapałem na koncercik we Wrocławiu. Bardzo go mile wspominam, dlatego właśnie z tego koncertu zdobyłem wszystkie autografy od Barka Shelley'a oraz tego ostatniego perkusisty Steve'ego Williamsa.
Tu mam jeszcze, słuchajcie, wydanie takie, można powiedzieć, bootlegowe, Live in Milwaukee, 1978 rok. Czemu polecam to wydawnictwo? No bo słuchajcie, to jest fajna sprawa, że ta pierwsza część jest dodatkowo nagrana z tym drugim gitarzystą, Majfem Isakiem. I naprawdę tutaj jest takie tłuste, fajne brzmienie na dwie gitary. Polecam szczególnie właśnie tą pierwszą część, gdzie on jest, można powiedzieć, można posłuchać Budgie na dwie gitary, co jest, można powiedzieć, też rzadkością, bo zawsze, słuchajcie, grali jako trio. Oraz ostatnia płyta studyjna, którą mogę polecić, to jest właśnie You Are Living on the Cuckooland. Fajna, fajna płytka, troszeczkę, słuchajcie, no to już jest chyba 2000 któryś tam rok, 2000 chyba 8, czy 2000, mam okulary, ale nie mogę doczytać. To sobie dokładnie sprawdzicie na Discogsie. I tutaj na gitarę wskakuje pan Simon Lees. Tu też jest opisane cała przygoda w ogóle, jeżeli chodzi o tego gitarzystę. Też bardzo dobry. Zobaczcie, tutaj mam autografik pana Barka Shelleya. A z takich ciekawostek, to jeżeli chodzi o ten koncert we Wrocławiu, no to tam grał pierwszy, można powiedzieć, gitarzysta ze składu Ronniego, czy nie jest pierwszy, tylko jeden ze znanych gitarzystów ze składów Ronniego Jamesa Dio, Craig Goldy. Też braliśmy autografy, no ale to braliśmy autografy właśnie z płyty, które nagrał razem z Ronnie Jamesem Dio. Zestaw utworów Justice, Dead Men Don't Talk, We Are Living on the Cuckoo Land, Falling, Love is Enough, Tell Me Till, Don't Wait to Find the Girl, Captain, <coughs> I Don't Want to Throw You, I'm Compressing the Comb and Cooker's Hit. Tu jeszcze Wam pokażę, o, to jest, można powiedzieć, cała dyskografia płyt studyjnych, które była, można powiedzieć, zremasterowana, ale też autoryzowana przez w ogóle Budgie, nie? Czyli można powiedzieć, tutaj te wszystkie winyle mam do tej pozycji, do The Deliver. No i później są tutaj jeszcze jakieś koncerciki. Tu jeszcze takie, poluję na takie jedno wydanie na CD-ku The Last Stage z 2004 roku. No zobaczę, może sobie to jeszcze kiedyś zdobędę. No i co jeszcze chciałem Wam tutaj powiedzieć na temat Budgie? Chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś uwagi do tego odcinka, no to piszcie, słuchajcie, w komentarzach. I to by było chyba na dzisiaj wszystko. Tak sobie, słuchajcie, pomyślałem, że może Już prawie mam 200 subskrybentów i tak wymyśliłem sobie, że żeby może było bardziej przyjemniej, to będę chciał zrobić taką nalepkę właśnie z nazwą mojego konta na YouTube, Muzyka i Motocykle, plus ten taki znaczek z YouTube'a. I jak będę miał te nalepki, to słuchajcie, ktoś będzie chciał, to po prostu mu listem wyślę. Będzie miał taką pamiątkę. I tylko to by było w zasadzie na dzisiaj tyle. W następnym odcinku albo będzie Black Sabbath, albo będzie Boston, albo będzie Bad Company. Sam jeszcze nie wiem, bo może połączę jakieś dwa mniej znane zespoły na B. No a wiadomo, Black Sabbath to trzeba będzie się przygotować. Tam też mam prawie całą dyskografię na winylach. Tam chyba tylko nie mam jednej pozycji. No to co, widzimy się, słuchajcie, w następnym odcinku. Mi się wydaje, że było fajnie, jeżeli chodzi o tą papuszkę. Zresztą zespół bardzo, słuchajcie, znany i kochany w Polsce. Także na pewno Was coś tam, można powiedzieć, zaciekawiło. To co, widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam, słuchajcie.